Proszę Państwa, Wydział Inwestycji pracuje. Zostały przeprowadzone, zostały rozstrzygnięte. Między innymi od razu odpowiem na pytanie równania dróg. W zeszłym tygodniu zostało rozstrzygnięte, został rozstrzygnięty przetarg na równanie dróg. Będą dwa równania w trzech sektorach. O wykonawcach dowiedzą się Państwo po, po, po już na oficjalnej stronie B I P u. Generalnie na B I P ie zostało trochę przetargów ogłoszonych, między innymi na takie bieżące sprawy, jak kruszenie gruzu betonowego. Kruszenie gruzu betonowego, z tego co wiem, to zacznie się dosłownie na dniach. Albo dzisiaj, albo jutro, bo jest podpisywana już umowa. Jak Państwo sami zauważyli, była badana nośność ulicy Komunalnej, były robione odwierty. Aktualnie nie wiem, czy już są zakończone prace, ale są, były wykonywane jeszcze w czwartek i w piątek ocena stanu kanalizacji deszczowej i były kamery wpuszczane, głównie były kamery wpuszczane w Jastrzębsku Starym, tam gdzie jest przygotowana inwestycja ulica Kręta w Jastrzębsku Starym i w tej chwili, nie wiem czy są zakończone, miała być również sprawdzona kanalizacja deszczowa między innymi na ulicy Wypoczynkowej. Yy, dzisiaj? Tak. <laughs> Yy, co tutaj jeszcze było ogłoszone? Yy, na pewno, na pewno mamy yy, ogłoszone zapytanie ofertowe na transport płyt drogowych, które z licytacji komorniczej zakupiliśmy i będzie w tej chwili yy, następne zapytanie na ułożenie. Yy, z dokumentacji projektowo-kosztorysowej na pewno jest ogłoszony przetarg na budowę jezdni i chodników Plac Kościelny, Boru i Kościelnej. Na pewno było opracowanie na dokumentację projektowo-kosztorysową zagospodarowania placu przy ulicy Barteckiego i Ogrodowej. Na pewno było zapyta- zapytanie przetargowe w sprawie miejsc postojowych na ulicy Bohaterów. I mamy, na pewno jesteśmy w trakcie z termomodernizacją hali i na z tego co pamiętam, to jest chyba projekt na ulicę Kanałową. Tyle zrobił Wydział Inwestycji do dnia dzisiejszego. Jesteśmy w trakcie przygotowania następnych przetargów, odbudowy rowu melioracyjnej, melioracyjnego Ulica Goździkowa i Rysowa. Następna rzecz, budowa wodociągu, tam jest krótki odcinek w Przyłęku i jest i budowa kanalizacji sanitarnej Glinno. Jak również zostało ogłoszone zapytanie ofertowe, ponieważ nie możemy, jakby to powiedzieć, ruszyć z ulicą Zbąszyńską. Tutaj rozmawialiśmy z panem prezesem P W I K, doszliśmy do porozumienia, ponieważ jest to jedna bardzo duża inwestycja i będzie rozkopane trochę czasu. Pan prezes P W I K ma projekt na przebudowę wodociągu, który tam jest. I z, po uzgodnieniach, przed, tu przed świętami żeśmy doszli do porozumienia, robimy przeliczenie naszego kosztorysu ze względu na to, że jakby wchłaniamy zadanie pana prezesa w jedno postępowanie przetargowe. Tak samo y, musimy przeliczyć w Bukowcu ulicę, to jest chyba Nowotomyska, jak dobrze kojarzę, również kosztorys też jest w tej chwili w trakcie zapytania ofertowego, ze względu na to, że drugi etap nie jesteśmy w stanie wykonać, bo minął, minęło trochę czasu i ten kosztorys musi być aktualny. Tyle jest w sprawie inwestycji.